Hej, pamiętacie Fallout 3? Ja też nie. W ramach mojej pierwszej serii filmików Falloutonu zrobiłem małą recenzję tego i wiecie co? Nie jestem do końca z niej zadowolony. Robiłem ją kilka dni po premierze i moich przemyśleń naroiło się tyle, że starczyłoby na osobny filmik. Więc w sumie czemu nie? Od razu zaznaczę, że nie będzie to żadna pełnoprawna recenzja, raczej luźne przemyślenia na temat samej gry i czemu moim zdaniem okazała się być gorsza od swoich poprzedników. I z jakiegoś powodu w trakcie prawdopodobnie poleci kilka przekleństw, jeśli to wam przeszkadza. Kiedy miałem kilkanaście lat i mówiąc to mam na myśli 12, dostałem grę o nazwie Fallout 2. Miałem słaby komp, wszystkie nowe gierki ssały na nim ostro, ale ta jedna działała jak marzenie. Jako że byłem młody i głupi, kompletnie nie wiedziałem, co zrobić. Nie miałem pojęcia, czemu maszowanie mojej myszki cały czas jak szalony gówno mi daje i czemu mój gość atakuje wciąż tylko i wyłącznie raz, czemu nie mogę otworzyć tych pieprzonych drzwi i czemu gra mówi do mnie w jakimś obcym języku po niemiecku czy coś. Nie mogłem zagrać nic innego, bo mój komputer miał wtedy moc obliczeniową przeciętnego japońskiego kibla, więc siedziałem i kombinowałem. I tak właśnie odkryłem powoli i po kolei całą mechanikę RPG-ową. Fallout 1 i 2 to były wyśmienite gry na swoje czasy. Nikt nie prowadził cię za rękę, nikt nie uczył cię niczego. Twój ojciec ci nie wyskakiwał nagle z tekstem w stylu hej synu, wciśnij P, żeby otworzyć te drzwi, debilu, ani nic w tym guście. Właściwie cała gra była zaplanowana dookoła tego. Fallout 2 dostawałeś jakby mały poziom świątynię prób, w której mogłeś przetestować niemal wszystkie swoje zdolności i zorientować się w całej mechanice gry, ale bez najmniejszych tutoriali. Mogło to być trudne i konsternujące na początku, weźcie pod uwagę, że kiedy pierwszy raz do tego podchodziłem, miałem jakieś 12 lat, ale jeśli przeszedłeś przez tę pierwszą lokację, doskonale już orientowałeś się we wszystkim. Jak używać inwentarza, skilli, jak działa walka i tak dalej. Design był przemyślany i czułeś się mądrzejszy, jak sam to wszystko wykombinowałeś. Na samym końcu dostawałeś nawet małego bossa, którego, jeśli miałeś odpowiednie współczynniki konwersacji, mogłeś przekonać o tym, że
Walka jest zła i w ogóle kochasz kwiaty i pokój, mój bracie, miłość wolna.
motyw, który powtarzał się aż do samego końca gry. I kiedy dowiedziałem się o tym, że Fallout 3 będzie robiony za ludzi odpowiedzialnych za Oblivion, pomyślałem sobie... Pierwsza lokacja to w gruncie rzeczy jeden wielki tutorial, ale nie taki jak Fallout 2, w którym mogłeś wszystko wykombinować, ale mówiący praktycznie wszystko i dający na talerzu. Zastanawiałem się nad tym przez naprawdę dłuższy czas i nie mogłem się namyśleć, czy to dobra gra, czy w sumie rozczarowanie. Napisałem nawet jakąś 1000-stronicową recenzję, w której analizowałem każdy cholerny element gry, zastanawiając się, dlaczego ta gra nie daje mi tej samej radości jak dawniej. Jakby wciąż odmawiając sobie gorzkiej prawdy, która cały czas tarmosiła się gdzieś po moim brzuchu.
A prawda jest taka, że seria została ogłupiona, zmieniona i praktycznie zgwałcona. Tak, powiedziałem to. Opinie na necie zostały podzielone na ludzi chcących zabić producentów gry, wciskając im płonącą pochodnię do gardła, i tych, którzy chcieliby się z grą ożenić i mieć gromadkę dzieci. Zaskakująco to fani czuli, że gra jest zła, podczas gdy ludzie, którzy nigdy nie mieli nic wspólnego z Falloutem, uważali to za arcydzieło. Czytałem wiele wywiadów z Toddem Howardem z Bethesdy, który mówił wielokrotnie, że chce zrobić z tego grę oddającą uniwersum i mechanikę i wszystko, dokładnie wszystko. I przyznaję, to na pewno widać w grze. Ale jest z tym pewien problem. Gra została zbudowana na silniku Obliviona, który jest RPG-iem o zupełnie innych korzeniach niż Fallout. Widzicie, gry z serii Elder Scrolls są raczej zbudowane tak, by udawać LARP. I jeśli na przykład rąbiesz drewno, no to współczynnik rąbania drewna automatycznie skacze ci do góry. Wszystko odbywa się w czasie rzeczywistym i jest z widoku z pierwszej osoby, bo tak jak LARPy, gra ma bardziej wciągać cię i przekonać o tym, jaka jest realna. Ostatecznie po to w LARPach ludzie wkładają głupie szlafroki i udają, że się napieprzają mieczami, prawda? Fallout był zupełnie inny, ten udawał raczej sesję w papierowego RPGa. Ale nie byle jaką sesję, nie, raczej taką, w której wszyscy pijecie piwo, potem wódkę, a potem leżycie nieprzytomni pod stołem. Sesję, w której historia zaczyna się niesamowicie poważnie, a potem odchodzi coraz bardziej i bardziej w dowcip. Mistrz gry zaczyna wymyślać jakieś pojebane, niestworzone rzeczy, jakieś eksplodujące krowy czy coś, a wszyscy macie do tego dystans i spędzacie po prostu świetnie czas. To nie jest kwestia tego, która gra jest lepsza od której, ale raczej zupełnie innej filozofii designu w ogóle. I obydwie z tych gier, zarówno Oblivion, jak i Fallout, były przemyślane dookoła tej strategii. Obydwie miały pewne wady wynikające z tego, ale obydwie triumfowały w konsekwencji stosowania obranej przez siebie filozofii. Fallout 3 miał widok, tak jak Oblivion, z perspektywy pierwszej osoby i walka odbywała się w czasie rzeczywistym. Przez większość czasu przynajmniej, do wad jeszcze wrócimy. Tak jak poprzednie części serii, miał wywaloną w kosmos liczbę współczynników i ich wpływ na otoczenie był często kluczowy dla całej rozgrywki. Gra jest kompletnym wymieszaniem z poplątaniem dwóch tradycji, które nigdy nie powinny były się ze sobą spotkać. Jak na przykład w Oblivionie byłeś często nagradzany za to, że musiałeś zapierdalać po jakimś absurdalnie wielkim polu. Statystyki atletyki ci się poprawiały. Dostałeś jakąś dobrą broń, a byłeś beznadziejny w machaniu mieczem, wybierałeś ją sobie i siekałeś cały czas słabiaków i albo ścianę i bez problemu wszystko ci się poprawiało. I Fallout 3 nadal musisz biegać jak kompletny debil po zupełnej pustce, ale tym razem nic nie dostajesz, bo gra ma tradycyjne levelowanie, jak pierwsza część. W Oblivionie masz tę debilną minigierkę otwierania. Fallout 3 nadal ją masz, chociaż umiejętności otwierania zamków nie powinny być determinowane przez żaden idiotyczny bajer, a przez wysokość twoich współczynników, więc co jest z tobą nie tak? Cały interfejs, który pierwotnie miał tylko motyw postapokaliptyczny, teraz został wbudowany tak, jakby był zintegrowany w grze. Fallout 2 w sumie nie bardzo wiedziałeś, jak Pip-Boy wygląda, bo to po prostu ekran w którym sprawdzałeś, jakie masz zadania do wykonania. Fallout 3 z kolei sprawdzasz w nim wszystko. Inwentarz, swoje statystyki, które to urządzenie ma kalkulować niby z rytmu bicia twojej krwi, tak przy okazji, co albo z tego, co magiczne wróżki Bethesdy ci powiedzą, nie mam pojęcia. W dodatku, jaki jest sens wyciągania rzeczy z inwentarza za pośrednictwem cholernego PDA? Co, w prawdziwym życiu też używasz komórki, żeby wyciągać piwo z plecaka? Kolejna sprawa, którą Fallout 3 kompletnie spieprzył, to rozłożenie punktów doświadczenia. Widzicie, w pierwszych Falloutach tak zwany grinding, czyli walczenie w kółko z jednym typem przeciwnika, żeby podwyższyć sobie statystyki, był nieopłacalny, gdyż potwory na mapie były silniejsze i za zabicie ich dostawałeś mniej expa, więc musiałeś chodzić po miastach, wyszukiwać różne zadania, gdyż to one dopiero gwarantowały sensowny rozwój. Takie rozwiązanie było dobre, gdyż wymuszało na graczu lepsze związanie ze światem i z bohaterami. Oblivion bronił się przed tym skalowaniem levelu potworów, to jest stawały się silniejsze w miarę tego, jak ty stawałeś się silniejszy. Fallout 3 starał się wprowadzić rozwiązanie tego pierwszego, jednakże równocześnie wywalając to drugie. I widać wyraźnie starania twórców tutaj, gdyż w miastach liczna jest ilość subquestów i podobnych. Ale możesz po prostu wyjść i mordować przez godzinę jakieś szczuroświnie i w ten sposób się wykozaczyć jak cholera. I właściwie to dużo lepsze rozwiązanie. Kurwa! Samych przypadkowych potyczek po drodze pod koniec gry staniesz się jebanym Chuckiem Norrisem zrównującym całe miasta do poziomu gruntu. Do tego dochodzi ten VATS, który jest szczególną rzeczą pokazującą to, jak bardzo autorzy spieprzyli się w tym samym bajzlu. Widzicie, w schronach okazuje się mieli magiczny, kurwa, podręczny wehikuł czasu, który pozwala ci zatrzymać czas w dowolnym momencie, wycelować komuś w konkretną część ciała i zabić go bardziej efektywnie w ten sposób. To jeden z podstawowych powodów, dla których uważam, że fuzja mechaniki Fallouta i Obliviona była jedną wielką pomyłką. I zanim jakiś mądrala mi napisze: hej Mroowa, ale w starych Falloutach też można było zatrzymać czas, bo tury przecież się odbywają tak długo, jak chcesz. Otóż nie! Czas jest reprezentowany tutaj przez punkty akcji, a nie przez to, jak długo trzymasz myszkę, więc nie, nie masz racji, jesteś głupi. Jeśli jesteś kompletną cipą i nie jesteś w stanie wycelować w nic, możesz zawsze włączyć magiczny VATS, zobaczyć tę paskudną animację i dostać expo za nic. Ta opcja czyni grę potwornie zepsutą, nie tylko kompletnie nie ma sensu. Ej, patrzcie, to wcale nie jest shooter, nie, to RPG! Naprawdę to jest Fallout, drodzy fani, pokochajcie nas teraz! Wszystkie te rzeczy, punkty akcji, sam system celowania i wszystko zostały wzięte z poprzednich części i wciśnięte tutaj bez sensu. Cóż, gra wygląda jak shooter, można grać jak shooter. Główną rzeczą, jaką w grze robisz, to strzelanie do rzeczy. Czemu kurwa próbujecie mnie okłamać? Pewnie byłbym zadowolony z tego, jakby Fallout 3 był pełnoprawnym RPG-iem w każdym aspekcie. Ale wiecie co?
Popatrzcie sobie do magazynów konsolowych, bo dla konsol Fallout jest stosunkowo nowy. Do jakich tytułów gra jest porównywana? Do Gears of War, Halo, podczas gdy Fallout powinien być porównywany przynajmniej do Mass Effecta i Dragon Age. Możecie sobie mówić, że perspektywa w grach nie ma znaczenia, liczy się mechanika, ale kiedy mamy do czynienia z grą z perspektywy pierwszej osoby, w której widzimy spluwę na pierwszym planie, ciężko powstrzymać najbardziej oczywiste skojarzenia. Gdyby Fallout był od początku planowany jako gra FPS, prawdopodobnie nie miałby tego całego shitu i wyglądałby bardziej jak Deus Ex. Ale jedna rzecz, która mnie naprawdę mocno irytuje, to kompletny brak oryginalności. Pamiętacie te felerne gule z Fallouta? Pamiętacie też, jaki był film popularny tamtego lata? Każdy RPG musi mieć swoje lochy, prawda? No na przykład Fallout 3 ma stację metra. Jeśli chcesz dotrzeć do jakiegoś interesującego miejsca, czyli takiego, które nie ma nic wspólnego z epickim wątkiem ratowania swojego starego, nie możesz po prostu popatrzeć się na mapę świata i tam pójść. O nie, to by było za proste i właściwie intuicyjne. Musisz prześledzić mapę metra, tak jak w prawdziwym życiu, kojarzyć stację i później to porównać z mapą i dotrzeć tam, gdzie chcesz. Czyż to nie jest urocze? Czyż to nie jest dokładnie to, co chcesz robić? Nie wiem, może to tylko ja, ale z jakiegoś powodu zdaje mi się, że dużo łatwiej byłoby wspiąć się na tą gigantyczną kupę gruzu tutaj, niż przechodzić po na wpół zawalonym metrze. I biorąc pod uwagę, jak wiele przejazdów jest zatkanych przez na przykład wagony albo sufit, to wyjątkowo praktyczne, że do centrum można dotrzeć tylko przez metro. Huh. Ale jeśli zaś chcesz mieć tę grę z głowy albo z jakiegoś powodu zależy ci na swoim ojcu Qui-Gon Jinnie, nie musisz się o nic martwić. Czemu? Ano mały wskaźnik pokaże ci dokładnie miejsce, gdzie masz iść, także nie musisz w ogóle starać się cokolwiek zrobić. Nie miałbym z tym takiego problemu, gdyby wskaźnik pokazywał ci przybliżony kierunek, jak na przykład idź na północ, ale nie, wskaźnik radaru działa jak GPS i pokazuje ci dokładnie, którymi drzwiami masz wyjść. Wiecie, to jest tylko jeden krok oddalony od tego, żeby nagle Chao z Sonika wyskoczyła i hej, czy wiesz o tym, że musisz oddychać, żeby przetrwać? Kolejna niepotrzebna rzecz odziedziczona po Elder Scrollsach. Hej, kilku z was chciało znać moją opinię na temat DLC do Fallouta 3. Cóż, mamy Operation Call of Duty Anchorage, Broken, tym razem nasze zakończenie nie jest takie chujowe, Steel, Point, Resident Evil Lookout, Mothership, Marsjanie atakują Zeta i The Pit, czyli raz zrobiliśmy coś dobrze dla odmiany. I ostatni boss, ta, żałosne. To, co teraz widzieliście, to cały finałowy pojedynek. Epickie, prawda? I do tej pory każdy inny Fallout kończył się epickim bossem. Widzicie, jest pewna metoda robienia dobrych bossów.
Wszystko, co musisz zrobić, to zaznajamiać gracza z antagonistą od samego początku. Jak w Zeldzie, najpierw widzisz Ganondorfa w koszmarze, potem z opowieści drzewa Deku i tak dalej. Dzięki temu na samym końcu pojedynek jest bardziej ekscytujący. Fallout 2 podobnie jest z Frankiem Horriganem, który pojawia się gdzieniegdzie, morduje kolejnych ludzi. Dzięki temu graczowi jest łatwiej go nienawidzieć i chcieć śmierci. I wszystko wskazywało na to, że trzecia część postapokaliptycznej sagi chce zrobić dokładnie to samo. Mamy radio enklawy, w którym cały czas widzimy, jak szalony prezydent gada jakieś głupie, niestworzone rzeczy i już sobie myślisz, że to on będzie bossem, okazuje się, że to głupi komputer, którego nie mogę zastrzelić! Nie chcę już nawet poruszać tak oczywistych porażek, jak na przykład bariery z wybuchającą kupą złomu gnijącą od 200 lat, zbieranie ziemniaczków w proszku sprzed wojny i tego typu rzeczy. Pewnie, więc myślicie sobie, że Fallout 3 moim zdaniem kompletnie ssie i śmierdzi. I jest w tym dużo racji, jednak moim zdaniem problem leży zupełnie gdzie indziej. To zupełnie nieukierunkowana gra, która nie wie za bardzo, co ze sobą zrobić. Co chwilę rzuca się pomiędzy rzeczami rozpoczętymi przez Black Isle, a tymi znanymi z Obliviona, nie zastanawiając się kompletnie nad tym, jak to może wpłynąć na całość rozgrywki. Nie mogę uwierzyć, jak wiele pochwał dostaje ten tytuł po latach i jak ludzie wymieniają ją jako jedną z najlepszych gier tej generacji, pomimo tego, jak ułomna była mechanika i jak całość wydaje się chaotyczna i niepełna. Widzicie, przeniesienie dość unikalnej rozgrywki z jednej serii do drugiej nie zawsze może być dobre, a przeniesienie jej tylko połowicznie sprawia wiele problemów. Na sam koniec, żeby to nie wyszło jako taki stuprocentowy, zgorzkniały hejt jakiegoś nerda w piwnicy, powiem kilka pozytywnych aspektów tej gry i przypomnę, że to nie jest pełnoprawna recenzja, raczej żal, jaki do niej odczuwam. Po pierwsze, jest dość wierna, jeśli chodzi o wizualną stronę. Schron wygląda tak, jak powinien, drzwi są trochę inne, ale co tam. Gra w interesujący sposób rozwija uniwersum i ten świat, więc na pewno nie jest zła. Muzyka też jest fantastyczna. Czy Fallout 3 zostanie zapamiętany jako jeden z najlepszych RPGów dekady, jak wiele magazynów wtedy ogłaszało? Żeby się tego dowiedzieć, dowiedzmy się, ile kosztuje ta gra dzisiaj. Bo ostatecznie pamiętajcie o tym, że ja za to zapłaciłem 219 zł w dniu premiery.
Okej, to mamy złotówka. O Jezu, złotówka bez ceny minimalnej. 5 złotych, 10 złotych kup teraz. Tak, 10 złotych. 8 złotych, doskonały.